Naprawdę nie mogę z tego, jakie te opakowania są cute. N Y X Professional Makeup właśnie wypuścił nowe balsamy do ust, które jak dla mnie zapachem zabierają nas w podróż do cukierni.
Smashy Matte Lip Balm.
Ten pachnie jak słony karmel, karmelowy popcorn. Kojarzy mi się z czymś mega przytulnym. Kolor jest taki miękki i rozmyty jak chmurka. Zapach jest naprawdę mega intensywny. Wow. Ten to jest taka toffee krówka. Pachnie jak taki jesienny chill. Nie wiem, jak to opisać. On wygląda i ma pigmentację jak matowa pomadka, ale daje takie uczucie nawilżenia jak balsam do ust. O rety. Mięta z czekoladą. Wow. Ten produkt zawiera puder z ryżu mochi i absolutnie nie ma wrażenia wysuszenia, wręcz przeciwnie, usta są takie otulone, bardzo lekki w odczuciu. A tutaj już mamy owocową eksplozję. Pachnie zdecydowanie jak grapefruit, aż czuję promienie wakacyjnego słońca. Uuu.